Spółdzielnia Mieszkaniowa Górnik realizuje na budynkach mieszkalnych prace związane z instalacją odgromową. A co to takiego i w jakim celu się ją wykonuje, opowie nam pan Paweł Proksa ze Spółdzielni Mieszkaniowej Górnik.
Zewnętrzna instalacja odgromowa ma na celu ochronę obiektu, a tym samym przebywających w nim istot żywych oraz wyposażenia znajdującego się w tym budynku przed skutkami bezpośredniego uderzenia pioruna. Zadaniem instalacji jest przechwycenie wyładowania atmosferycznego skierowanego w obiekt, a następne bezpieczne odprowadzenie prądu piorunowego i rozproszenie go w ziemi przy pomocy systemu uziemiającego. Ponieważ instalacja odgromowa ma na celu ochronę życia ludzkiego, powinna być wykonana zgodnie z obowiązującymi przepisami i normami.
Na jakich budynkach trwają w tej chwili prace i dlaczego akurat na tych budynkach? Zapytaliśmy pana Pawła.
W tej chwili wykonujemy instalację odgromową, a właściwie dopasowujemy istniejącą instalację odgromową do aktualnych wymogów i przepisów. <clears throat> Wykonywana ona jest w pierwszej kolejności na budynkach, gdzie jest wykonywana instalacja fotowoltaiczna, dlatego że instalacja fotowoltaiczna powinna być również zabezpieczona przed wyładowaniami atmosferycznymi.
A na czym polega dopasowanie instalacji odgromowej?
W celu dopasowania instalacji odgromowej do istniejących wymogów i przepisów firma wymienia tak zwany drut z tak zwanych zwodów pionowych i poziomych ze średnicy sześciu milimetrów na średnicę ośmiu milimetrów oraz dokładana jest bednarka uziemiająca i szpilki. Wszystko to jest w celu osiągnięcia odpowiedniej wartości pomiarowej odgromu.
Podsumowując, zadaniem instalacji odgromowej jest ochrona obiektu przed uderzeniami pioruna i bezpieczne doprowadzenie jego energii do ziemi jak najkrótszą drogą.